Cześć, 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 witam serdecznie z tej strony Kamstar, a jak widzicie, dzisiaj mam już mega fajnego skinka i jest to nowy skin z pakietu. Właśnie wszedł teraz do gry nowy pakiet i teraz wam wszystko powiem, czy warto go kupić, co możemy dostać, ile kosztuje i jak wygląda ta sprawa, bo naprawdę jest mega warto i mega fajnie. Wy jednak pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapeczce w górze oraz o użyciu kodu SayKamstar właśnie, jeśli kupujecie pakiecik, na przykład nowy, karnecik bądź jakieś skiny, wpiszcie tutaj wesprzyj twórcę w sklepie SayKamstar, będę wam na to mega, mega wdzięczny. Kod oczywiście macie na ekranie i w opisie. A teraz do rzeczy. Ostatnio nagrywałem wam filmik, że ma wejść nowy starter pack. Starter pack, jak wiecie, zawsze wchodzi na początku sezonu i zawsze on jest mega opłacalny, ale tym razem mamy jeszcze bardziej opłacalny starter pack, dlatego że ceny V-dolców poszły w dół, jak wiecie, nowe niższe ceny i tutaj również mamy obniżone pakiety. No i w tym pakiecie znajdziemy właśnie następujące rzeczy. Znajdziemy tutaj taki skin, proszę, wygląda on następująco, jest taki ninja z takim plecakiem. No i powiem szczerze, że ten skin mega fajnie się prezentuje i myślę, że gdyby był za 1200 w sklepie, no to pewnie bym go kupił, bądź bym się naprawdę zastanawiał nad zakupem. Jest on naprawdę ładnie wykonany, jak widzicie, prezentuje się tak i ma tylko jeden styl niestety, no ale nie spodziewajmy się tutaj zbyt dużo też po tym skinie, dlatego że on naprawdę kosztuje mało. Sam pakiet kosztuje 16 zł, niecałe 16 bez grosza, także naprawdę dobry deal za sam skin. A dodatkowo dostajemy jeszcze następujący kilof, proszę, właśnie teraz macie tutaj na ekranie i dostajemy również 600 V-dolców. Jak wiecie, 600 V-dolców to jest około tutaj koszt właśnie chyba 16-18 zł, coś takiego, także naprawdę jak widzicie dostajemy mega dużo. V-dolce, jakby ktoś się pytał, od razu dostajemy na konto, ja właśnie od razu dostałem te 600 V-dolców, zostało doliczone do balansu i dostałem od razu wszystkie skinki. Tutaj też powiem, że jest taka możliwość, że po prostu właśnie będzie to dodatkowy styl za jakiś czas do tego skina. Dlaczego? Dlatego, że na przykład w poprzednim starter packu, który był następujący, czyli Jade, tutaj właśnie taki żółty skinek, w połowie sezonu dostał następujący styl, czarny, i nic nie było wcześniej o tym wiadomo, także naprawdę dobry deal, bo być może do tego skina również Epic postanowi nam coś zafundować, zobaczymy. Odpowiadając jeszcze na pytanie, czy właśnie opłaca się kupić ten starter pack, czy właśnie jest on opłacalny, były też pytania, czy ja kupuję. Jak widzicie, ja od razu kupiłem, jak tylko go zacząłem, właśnie miałem odpalać streama na YouTubie z Fortnite'a, ale widzę, jest nowy pakiet, no to oczywiście mówię, go kupuję. Także ja kupiłem pakiet, kupcie też, dlatego że jest on mega, mega, mega opłacalny, dlatego że za 16 zł dostajecie 600 V-dolców, czyli dostajecie tak naprawdę więcej niż płacicie tych V-dolców według tutaj kursu obecnego. Dostajecie również właśnie skina, który jest mega, mega fajny, dostajecie również mega fajny kilof i tak naprawdę cały pakiet jest według mnie warty gdzieś koło 80 nawet 100 zł, Więc jest naprawdę dobry, dobry deal. Plecak, jak widzicie, też pasuje nawet do innych skinków, tutaj mogę wam pokazać. Proszę, Nekat właśnie do większości skinów on będzie pasował, bo jest naprawdę ładnie wykonany. Dajcie znać, czy wy będziecie kupować, bo też jestem mega ciekaw. I tutaj właśnie taka informacja, że jeśli ktoś będzie kupował, to może właśnie być tak, że za jakiś czas właśnie ten dodatkowy styl wejdzie i być może będziecie mieli właśnie dodatkowy plus. Mówię o tym, bo wiem, że na przykład nie wszyscy grali w poprzednim sezonie i na przykład mogą się o to pytać, także może być dodatkowy styl, ale nie musi, to jest taka lekka uwaga po prostu. No i tutaj warto też wspomnieć o tym, że ten pakiet będzie prawdopodobnie do końca sezonu, czyli po prostu jak większość starter packów, czyli nie musicie się śpieszyć z zakupem jego. Możecie na spokojnie sobie pomyśleć, czy go chcecie, czy nie, ale wydaje mi się, że jeśli ktoś cokolwiek kupuje w Fortnite, kupujecie jakieś skiny, gracie w Fortnite'a, no to obowiązkowo trzeba kupić ten pakiecik, bo starter pack zawsze jest mega opłacalny, a przez to, że mamy jeszcze niższe ceny, to w tym momencie zaoszczędziliśmy dzięki Epic Games i tej jakby walce z Apple 4 zł na pakiecie. Może nie jest to jakoś dużo, ale jeśli ktoś kupuje właśnie przez parę sezonów te starter packi, to chyba po czwartym sezonie będziecie mieli jeden starter pack za darmo, no bo tutaj naprawdę fajna promocja, także mniej więcej tak to wygląda. No i mam nadzieję, że wam też się podoba ten starter pack, tak jak mi, bo według mnie jest to chyba jeden z najlepszych starter packów, jaki mieliśmy, bo skin jest naprawdę ładny. Jeśli byście chcieli jakiś spotlight tego skina czy coś, to oczywiście nie można go zobaczyć pewnie u mnie na streamie. Generalnie skin jest ładnie wykonany i nie jest on duży jakiś, to jest też duży plus, dlatego że nie będzie wam raczej przeszkadzał mega w giereczce, także też warto o tym wspomnieć, że naprawdę wszystko z tym skinem jest ok i bez problemu mógłby się on znaleźć właśnie w sklepie. Pamiętajcie, że jeśli będziecie kupować, to możecie właśnie użyć ten mój kodzik jeszcze raz. No i myślę, że będę powoli kończył, to jest raczej taki odcinek informacyjny. Jeszcze powiem, gdzie znajdziecie ten pakiet, jeśli ktoś właśnie nie wie, to w tym momencie pakiety znajdują się w sklepie z przedmiotami. Jeśli wejdziecie tutaj i przewiniecie na lewą stronę za tego skina tutaj, to właśnie będziecie go mieli i będziecie mogli go kupić. Kosztuje on dokładnie właśnie niecałe 16 zł, więc jest mega opłacalny. Jeszcze tutaj powiem, że nie ma żadnych właśnie wyzwań czy coś na V-Dolce. Dla pewności, żeby każdy wiedział, nie ma wyzwań, po prostu jak go kupicie, od razu dostajecie 600 V-dolców na konto i możecie sobie kupić po prostu coś innego. Także dla osób, które nie mają na przykład karnetu, bo nie miały V-dolców, czy coś w tym stylu, najlepszy deal, bierzcie od razu ten karnet i ja naprawdę z całego serca mogę go wam polecić, szczerze, bo naprawdę jest dobry. Kilof też, jak widzicie, spoko jest, także taki pakiecik. Można go oczywiście sobie też zacząć te skiny wszystkie właśnie w sklepie, też nie ma takiego problemu, możecie wejść do sklepu i tak otworzycie ten pakiet, będziecie mogli przejrzeć te skiny samodzielnie i sprawdzić. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dajcie właśnie znać, czy kupujecie pakiecik, no i ja już nie będę przedłużał, dzięki, trzymajcie się do następnego, cześć!